Kyle Bennett, strażnik leśny, patrolował dzikie tereny Appalachów od dwunastu lat. Nigdy nie widział tak gęstej mgły. Przedzierał się przez drzewa, kiedy coś ciemnego wyłoniło się przed nim. Drewniany dom stojący samotnie wśród wysokich sosen. G P S nic nie pokazywał, żadnej budowli na mapie, żadnych dokumentów własności. W środku wszystko wyglądało jak zatrzymane w czasie. Zegar wskazywał trzy cztery siedem, dwie szklanki na stole, na jednej ślad szminki. Kiedy Kyle otworzył skórzany pamiętnik znaleziony na górze, pierwsze zdanie sprawiło, że krew zastygła mu w żyłach. Kyle Bennett patrolował lasy jako strażnik od dwunastu lat. Przeszedł każdy znakowany szlak w tym zakątku Appalachów. Ale dziś było inaczej. Mgła owijała sosny jak coś żywego, tłumiła dźwięki. Nawet jego własne kroki brzmiały jak z oddali. Coś w tym krajobrazie było nie tak. Drzewa rosły tu gęściej, były starsze. Wtedy to zobaczył. Ciemny kształt, wyłaniający się z mgły. Dom stał samotnie w dziczy, otoczony wysokimi sosnami, które strzegły go jak strażnicy. Kyle stanął. Wyciągnął G P S, przybliżył mapę. Nic, żadnej zaznaczonej budowli. Żadnych granic działki. Sprawdził telefon, zdjęcia satelitarne. Nadal nic. Dom wyglądał na zniszczony, ale solidny. Dwie kondygnacje, drewniana konstrukcja, mały ganek. To nie była chatka. To był prawdziwy dom zbudowany do mieszkania, stojący tam, gdzie żaden dom nie powinien istnieć. Kyle podszedł powoli. Stopnie ganku zaskrzypiały pod jego ciężarem. Zawołał, przedstawił się jako strażnik. Żadnej odpowiedzi, żadnego ruchu w środku. Klamka przekręciła się łatwo, nie była zamknięta. Kyle pchnął drzwi i wszedł do środka. Najpierw poczuł zapach. Stare drewno, zimny popiół, stęchlizna miejsca, które od lat nie czuło świeżego powietrza. Salon rozciągał się przed nim. Kanapa zwrócona w stronę kamiennego kominka. Drewno ułożone obok. Polana nie były zakurzone, bez pajęczyn. Na małym stoliku przy oknie stały dwie szklanki. Jedna miała na brzegu ślad szminki. Zegar wisiał na ścianie nad kominkiem. Wskazówki pokazywały trzy cztery siedem. Kyle sprawdził zegarek. Prawie piąta po południu. Przeszedł przez dom metodycznie, fotografując wszystko. Sprawdził każdy pokój na parterze. Wszystko ułożone z dbałością. Wszystko wskazywało, że toczyło się tu życie. Ale żadnych śladów walki. Kyle wyciągnął notes i zaczął dokumentować. Szkicował plan, notował pozycje przedmiotów. Przy oknie znalazł kalendarz wiszący na ścianie. Data pokazywała miesiąc i rok sprzed siedemnastu lat. Popołudniowe światło słabło, cienie rozciągały się po podłodze. Miał wyjść na dwór, kiedy to usłyszał. Dźwięk z góry, powolny, rytmiczny, jakby ciężar przesuwał się po starych deskach.
Kyle zamarł, ręka powędrowała do radia, ale przypomniał sobie, że nie ma zasięgu. Dźwięk powtórzył się. Miarowy, celowy. Coś się tam ruszało. Podszedł do schodów, stopnie prowadziły w ciemność. Kyle wyciągnął latarkę i zaczął się wspinać. Każdy stopień jęczał pod jego butami. Skrzypienie z góry nie ustawało, bez zmian. Korytarz na górze był wąski i zimny. Trzy drzwi, wszystkie zamknięte. Skrzypienie dochodziło zza tych na końcu. Kyle podszedł, światło latarki przecinało mrok. Drzwi otworzyły się łatwo. W środku pokój stał pusty, oprócz jednego mebla. Fotel bujany. Kołysał się delikatnie w przód i w tył, jakby ktoś właśnie wstał i odszedł. Kyle obwiódł pomieszczenie światłem latarki. Żadnych przeciągów, żadnych otwartych okien. Powietrze wisiało idealnie nieruchome. A jednak fotel się kołysał, jego ruch był płynny i regularny. Wtedy zauważył szufladę. Małe drewniane pudełko leżało na podłodze obok fotela. Kyle uklęknął i podniósł wieko do końca. W środku leżał skórzany pamiętnik, okładka wygładzona przez czas. W skórę ktoś wypalił jeden wiersz tekstu. Jeśli to czytasz, znaczy, że nam się udało. Kyle zaniósł pamiętnik na dół do gasnącego światła dziennego. Otworzył pierwszą stronę i zaczął czytać. Pismo było staranne, opanowane. Pierwszy wpis pochodził sprzed osiemnastu lat. Autor przedstawił się jako Thomas. Pisał o tym, jak przywiózł tu swoją żonę Margaret, o ich decyzji, by zostawić wszystko za sobą. Thomas opisywał budowanie rutyny, tworzenie spokoju. Pisał o chorobie Margaret, jak słabła z miesiąca na miesiąc, ale wpisy nigdy nie brzmiały desperacko, brzmiały celowo. Kyle czytał szybciej, światło na zewnątrz gasło do zmroku. Wpisy stawały się krótsze wraz z upływem miesięcy. Thomas pisał o cichych porankach, o trzymaniu Margaret za rękę, o obietnicach, które sobie złożyli dawno temu. Ostatnie strony pamiętnika opisywały ostatnie tygodnie Margaret. Thomas pisał, że powiedziała mu, że jest gotowa, że rozmawiali o tym, co nastąpi, że podjęli swoją decyzję razem. Ostatni wpis pochodził dokładnie sprzed siedemnastu lat, tylko cztery zdania napisane tym samym pewnym pismem. Dziś Margaret powiedziała mi, że jest gotowa. My jesteśmy gotowi. Razem. Obiecaliśmy sobie, że nigdy nie pozwolimy drugiemu być samemu. Kyle siedział w narastającej ciemności, pamiętnik ciężki w jego rękach. Teraz rozumiał. Thomas i Margaret przybyli tu, żeby zniknąć. Razem, nie pozwalając śmierci ich rozdzielić. Kyle wrócił do sypialni. Tym razem otworzył szufladę nocnej szafki do końca. W środku leżały dwie proste obrączki ślubne, złoto wytarte przez lata noszenia, ułożone obok siebie, dotykające się. Pod nimi mała notatka napisana tym samym pismem, co pamiętnik. Obiecaliśmy sobie, że nigdy nie pozwolimy drugiemu być samemu.
Kyle spędził następne dwa dni na poszukiwaniach. Przeszukał każdy centymetr posesji. Szukał grobów, jakiegokolwiek śladu tego, co zrobili Thomas i Margaret. Żadnych miejsc pochówku, żadnego śladu po nich gdziekolwiek. Kyle złożył raport, kiedy wrócił do posterunku strażników. Nie wspomniał o treści pamiętnika, nie podał dokładnych współrzędnych. Niektóre sekrety zasługują na ochronę. Las strzegł ostatniego życzenia Thomasa i Margaret przez siedemnaście lat. Kyle zdecydował, że może strzec go na zawsze. A ty, gdybyś znalazł takie miejsce niosące taką historię jak ich, zgłosiłbyś to światu, czy pozwolił lasowi zachować jego sekrety?